Szanowanko, jestem ciut zdyszany, ale właśnie zakończyłem fugowanie tegoż pomieszczenia, ogólnie nazwanego kotłownią, ale tak naprawdę jest to pomieszczenie do dłubania w motocyklach na długie jesienno-zimowe wieczory, więc kolejne marzenie jest spełnione. Pokażę jeszcze, jak to się prezentuje z drugiej strony. Takie dosyć przestrzenne. Mamy sobie piecyk i ten piecyk też jest tak dosyć fajnie wykafelkowany. Taki cokół jest zrobiony wokół niego, więc wszystko jest idealnie, schludnie. Od razu jest takie fajne optycznie to pomieszczenie. I tu są drzwi setki. W związku z tym już od jutra wjeżdżają tutaj motorki i będą nowe filmiki z dłubaniny motorkowej w komfortowych mega warunkach. Jest piękna posadzka, można sobie zlewać płyny nawet, nic się nie stanie. Jest cieplutko, można sobie dłubać na krótki rękawek. No po prostu to jest coś niesamowitego. Także tak się prezentuje. No, ściany może nie są jeszcze jakieś tam cudowne, ale, ale, ale tu są takie drzwiczki na strych. No jest cieplutko, jest rewelacyjnie. Także kolejne marzenie spełnione. I za chwilę wjeżdżają motocyklowe filmiki. Więc jak najbardziej więcej filmików nadchodzi. Klikajcie w reklamy barszczu, co pozwoli mi na jeszcze więcej filmików, gdyż hajsy muszą się zgadzać z YouTube'a. A niech ja się tylko dowiem, że ktoś pominął reklamę, to pogniewamy się. Pozdrawiam, cześć.